Witam w mojej winnicy. Dzisiaj opowiem przede wszystkim o redukcji owocowania. Oglądniemy sobie liście, jak wyglądają po ostatnim zabiegu. No i myślę, że będą odpowiedzi na pytania. Najpierw liście. Zdrowe, zielone, czyściutkie. Mączniak prawdziwy i mączniak rzekomy na razie mnie nie dotyczy. pierwszego lipca wykonałem zabieg środkami wgłębnymi. Oczywiście były to środki dostos-, dozwolone do stosowania w Polsce. Niemniej jednak, gdybym miał winnicę w Niemczech, to wykonałbym taki zabieg mieszanką, którą nazywam Skorew, czyli Skore i Rewus. Oba środki podaje się w stężeniu jeden mililitr na litr. No jak widzą, jak widać, działają bardzo dobrze. Liście czyściutkie, jak już mówiłem wcześniej. I teraz gładko przechodzimy do redukcji owocowania. Moim założeniem na razie jest to, że będę zostawiał dwa grona na latorośli, nie więcej. Na pewno w ostateczności na Johanniterze będą dwa grona, na Hibernalu i na Gewürztraminerze zastanowię się i na Zweigelcie też dwa grona, bo lubię ostatnio wino lekkie, a jak się zostawi dwa grona, to nie będzie to wino ciężkie, tylko lekkie. Tutaj mamy taką sytuację właśnie na Johanniterze. Aha, zaczynając od początku krze-, od początku krzewu, wszędzie są dwa albo jedno grono, a tutaj są trzy. Jedno, drugie i trzecie. Ja bym chciał, żeby te grona były tutaj tak w tym miejscu na jednej linii, bo łatwo chronić, więc nie zastanawiam się długo. Ciach i już. Tutaj ten liść mi trochę zasłania. Niepotrzebny on jest tutaj. Co dalej? Patrzę na grona, czy nie są za duże. Nie, zawsze usuwam te pierwsze odnogi, bo one powodują to, że później całe grono troszkę słabiej dojrzewa. Idziemy dalej. Kolejna latorośl z trzema gronami. Raz, jeden, dwa, trzy. I tak jak poprzednio usuwam to wyższe i tyle. Tutaj usuwam ten odrost. No i tak dalej i dalej i dalej. Tutaj jest Johanniter, ten, który pierwszy zaczął kwitnąć. Ogromne grono, za duże, za duże, nie dojrzałoby. A teraz, a jeszcze może to. O! I teraz, proszę bardzo, ładnie wygląda. Ma szansę dobrze dojrzeć. Hibernal, dwa ogromne grona. Trzeba je troszeczkę zmniejszyć, no inaczej byłoby kiepsko. No. Teraz, teraz, teraz będzie dobrze. Tu też jest coś ogromnego. Wąs czepny. O. I o. I tak to wygląda. Gewürztraminer. Pamiętacie, jakie miał malutkie kwiaty? A teraz, tak jak mówiłem, te grona zaczynają rosnąć. Także nawet i tutaj chyba coś przerzedzić. Ok. No ale generalnie Gewürztraminer to ma po jednym, po dwa grona na latorośli, więc tutaj dużo roboty nie ma. To jest młodszy krzew w trzecim roku. Jeszcze malutko gron. Liście też troszeczkę żółtawe. To wszystko ma wpływ. System korzeniowy jeszcze się nie rozwinął i dlatego to tak wygląda. Ale nic, to w przyszłym roku będzie lepiej. O, tu jest trzecie grono niepotrzebne. Te dwa to będą akurat na tą latorośl. Zweigelt.
No ten to produkuje zawsze ogromne rzeczy. Za ogromne. Gdybym tego nie zredukował, zobaczcie, ile tego jest na tym gronie. Drugie grono. Gdybym tego nie zredukował, to byłoby kiepsko z dojrzewaniem raczej. Tu są trzy jagódki z mączniakiem, ale to już jest mączniak prawdziwy, zlikwidowany. Czarne, przebar-, czarne przebarwienia, białe zamieniły się na czarne. Prawdziwy sobie już umarł, ale a jak czasami sobie chodzę po winnicy, to robię takie śmieszne zabiegi, czyli usuwam. O, tu jest jeszcze jedna. Można tego nie robić, bo z tego infekcji powtórnej już nie będzie. Oczywiście, jeżeli ktoś prysnął środkiem wgłębnym. Tutaj też jedna jagódka, a przede wszystkim do usunięcia to. To, o, to tutaj i to. I już jest fajne grono. Tutaj jakiś taki odrost. Fajkę właśnie produkuje takie odrosty. No tutaj jest taki też odrost. Drugie grono. Drugie grono. No i tak powolutku i po kolei. Będę sobie za chwileczkę robił resztę. No spokojnie. A teraz zapraszam na pytania i odpowiedzi. Freak. Dzięki. Ja również dziękuję za oglądanie filmu. Siema osiem siedem siedem. Intryguje mnie ten sposób nawożenia do korzeni głównych. Kapitalne. Pozdrawiam. Eee, cieszę się, że Pana to intryguje i uważam, że to, co zrobiłem z tym nawożeniem zimą, no to, to działa po prostu. W zeszłych latach musiałem dużo więcej razy stosować nawozy. W tym roku praktycznie tylko dwa razy. Także, także myślę, że tak będę robił w kolejnych latach. Mama, tata, jest moc. Ile godzin poświęca Pan na winnicy? Planuję uprawę dwóch rzędów po dwadzieścia metrów, solaris i deserowe. Mógłbym poświęcić na wino cztery pięć godzin miesięcznie i zastanawiam się, czy to ma sens.
No cztery pięć godzin to troszeczkę mało. Ja mniej więcej poświęcam na moje osiemdziesiąt krzewów, tak średnio licząc godzinę dziennie, ale czasami zdarza się tak jak w przypadku ogławiania, że zasuwałem praktycznie całą niedzielę w winnicy. No oczywiście łącznie z obiadem i, i kręceniem filmu i nagrywa, i później składaniem tego filmu. Film mi się udało dopiero o jedenastej w nocy wrzucić, także troszeczkę to trwało, ale to tak jak mówiłem na, w tamtym filmie, że to jest najbar-, na, najbardziej czasochłonny zabieg. Generalnie poświęcam godzinę dziennie, a cztery pięć godzin miesięcznie, no to może być trochę mało, no chyba że pan bardzo intensywnie wykorzysta te cztery pięć godzin. Bartes. Dzięki za odpowiedź. Robię tak jak pan mówi, efekty już widać. Dziękuję bardzo, staram się. Dziękuję za oglądanie filmu. Mithrox. Pozwolę sobie uściślić, że winorośl pochodzi z obszaru Bliskiego Wschodu i Kaukazu. Pierwsze dziko rosnące odmiany winorośli można znaleźć na terenach dzisiejszego Iranu, Armenii i Gruzji. Stamtąd rozprzestrzeniła się do innych części Azji, Europy i świata dzięki ludzkiej migracji, handlowi i uprawie. Ciekawostką jest, że winorośl jest jedną z najstarszych roślin uprawnych, której hodowla rozpoczęła się już ponad sześć tysięcy lat temu. Serdecznie pozdrawiam. Dziękuję bardzo za tą uwagę. Ja o winorośli i o jej historii czytałem dobrych parę lat temu i na ostatnim filmie strzeliłem z tym Dalekim Wschodem. No, bardzo fajnie, że pan to napisał. Zawsze przyjemnie czyta się takie rzeczy. Dziękuję. Małgosia. Piękna winnica. Bardzo fajnie tłumaczy pan. Dziękuję bardzo. Przede wszystkim dziękuję za oglądanie. Staram się, żeby to było tak jasno i prosto przekazane, bez jakichś strasznych opowieści, ale proszę mi wybaczyć, że czasami się trochę za bardzo rozwodzę albo coś tam powiem niedokładnie, bo naprawdę w niektórych przypadkach ciężko jest sformułować takie sensowne, krótkie i treściwe zdanie. Olej. Przydatna wiedza. Czy będzie pan chronił grona przed osami? No, przed osami to tak raczej trudno się chroni, bo w zeszłym roku w ogóle miałem taki atak os. No, chroniłem je w ten sposób, <laughs> że mam taki odkurzacz przemysłowy i jak byłem w winnicy, to wciągałem osy do tego odkurzacza. To moim zdaniem to jest naj-, najlepszy sposób. Są inne sposoby, ludzie rozkładają butelki z piwem specjalnie skonstruowane, tak żeby osa weszła do środka, ale nie, nie mogła wyjść. Z tym, że znam też opinię co do tych butelek takie, że Piwo przyciąga osy i w tym momencie też jest więcej os, ale no też robiłem takie butelki w zeszłym roku oprócz tego odkurzacza i trochę tam się os złapało. Pamiętajmy jedną rzecz, osy to nie pszczoły, osy to są szkodniki, tak jak muchy czy inne robale. No niestety osy atakują. W zeszłym roku mój kolega musiał wcześniej zebrać, taki kolega, który ma tam hektarową winnicę, musiał wcześniej zebrać, bo, bo nie doczekałby do zbioru. Zjadłyby wszystko. Także mm, trzeba się tylko modlić, żeby grona nie dojrzały za wcześnie. Właśnie w zeszłym roku troszkę mi za wcześnie dojrzały i dlatego miałem pierwszy raz, pierwszy raz osy, które mi wcinały przede wszystkim Johannitera, ale nie w jakichś wielkich ilościach. To tam jedna, dwie jagódki pocięte w ciągu dnia, bo osa jak już przyleci, rozetnie jagódkę, to reszta już leci do tej jagódki, dopóki oczywiście jej nie wyżrą do końca. Jak się tą jagódkę usunie, no to zanim osy przetną tą skórkę, powiedzmy przetną skórkę następnej jagódki, no to troszeczkę im to zabiera czasu. W ten sposób zyskuje się cenne minuty i dni. A jeżeli chodzi o osy, tak na marginesie, to odkryłem właśnie podczas smażenia steka, gdzie mi się tutaj szykują do ataku. Jest gniazdo. Trzeba będzie z tym powalczyć. No, jeszcze nie likwidowałem gniazda os. Zobaczymy, jak to będzie. Rex. Witam. Nowo posadzony krzew wyrósł mi na ponad dwa metry. Czy należy go ogłowić? No oczywiście, no jak tam na, w poprzednich filmach mówiłem, że policzyć dwanaście liści, liści i ciach. Nie potrzeba, żeby on rósł wyżej. Jak się go ogłowi, to wtedy jest szansa, tak mi się wydaje, że więcej pary pójdzie w rozwój korzeni, bo, bo, bo będą mogły po prostu się rozwijać, nie będą musiały pompować tam wysoko yy, substancji odżywczych. Nowax, dzień dobry. Pytanie, czy Zweigelt dobrze dojrzewa w północnej Polsce? Jak pan osobiście uważa? No ja uważam, że dobrze dojrzewa, bo ma dobre parametry. Zwykle go zbieram przy dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech briksach. To jest, to jest określenie poziomu cukru. Przy około siedmiu gramach na litr kwasów. To jak na czerwone wino to jest, to jest bardzo dobry rezultat.
I trzy pięć, trzy sześć P H, dosyć wysokie P H, oznaczające, że grona po prostu bardzo dobrze dojrzały. Także uważam, że dojrzewa bardzo dobrze. Mitchrox. Jest pan tak wielkim pasjonatem, że nie jeden zawodowiec mógłby panu asystować. <laughs> Oj tam, oj tam, bez przesady. Ja zajmuję się uprawą garażową, robię wino garażowe, czyli małe ilości. Mogę sobie poświęcić, mogę sobie tak poświęcić dużo czasu i wykonywać takie czynności, które zawodowiec po prostu by wyśmiał. On, on, on nie może chodzić z sekatorem po winnicy albo pryskać jakimś opryskiwaczem ręcznym. On po prostu jedzie traktorem, zasuwa, pryska, nie tnie zwykle tak liści jak ja ręcznie, tylko też ma specjalny takie, specjalne takie urządzenie, które podłącza do traktora i które tnie liście. Nie martwi się o pasierby, nic, o nic się nie martwi. Także no, uważam, że zawodowiec nie mógłby mi asyst-, asystować, bo on robi troszeczkę inaczej. Lucyna Jakubowska. Wino z winogron ma bardzo dużo resweratrolu, który działa wszechstronnie jako przeciwutleniacz, przeciwmiażdżycowo, czyści naczynia i te włosowate, i te głębokie, tętnice ze złogów cholesterolu, czego nie ma w winie z róży. Wino z winogron jest lecznicze, nazwane superfood, oczywiście nie w nadmiarze. Oj tam, oj tam, a czemu nie w nadmiarze? Przy dobrym towarzystwie może być i mały nadmiar. <laughs> No tak, czytałem dużo o winie właśnie, że ma takie lecznicze działanie. Pełno było, pełno było takich opinii, że jakiś Francuz dożył stu trzydziestu lat, wypijając dwa kieliszki wina dziennie. Także można powiedzieć, że w związku z tym, żeby, żebym dożył stu lat, zabrałem się za uprawę winorośli. Dziękuję bardzo. To wszystkie pytania, to wszystkie odpowiedzi. Zapraszam do oglądania kolejnego filmu. Dziękuję wszystkim za oglądanie poprzednich. Zapraszam do subskrypcji i lajkowania kanału. Do zobaczenia w kolejnym filmie.